Wypożyczalnia aut Wasław. Od dwudziestu lat na rynku. Dla Ciebie. Zróżnicowana flota pojazdów osobowych i dostawczych jest do Twojej dyspozycji w atrakcyjnych cenach. Oferujemy wynajem busów osobowych oraz minibusów firmom oraz osobom prywatnym. Dysponujemy kilkoma rodzajami busów dziewięcioosobowych, wyposażonych w klimatyzację o zróżnicowanych parametrach i konfiguracji siedzeń, abyś z łatwością mógł dobrać pojazd odpowiadający Twoim potrzebom. Szczególnie polecamy busy marki Mercedes Sprinter, które charakteryzują się wygodnymi, oddzielnie regulowanymi szerokimi fotelami oraz bardzo dużą przestrzenią bagażową. Ten pojazd doskonale sprawdzi się w czasie dłuższych wyjazdów rekreacyjnych. Planując wyjazd prywatny lub służbowy, wybierz profesjonalne rozwiązania proponowane przez wypożyczalnię z nowoczesną flotą pojazdów. Wypożyczalnia aut Wasław. Wynajem busów osobowych w atrakcyjnych cenach.